Radio RAIK. Twoje ulubione studenckie radio.
Witam serdecznie w piątym odcinku audycji Moja Książka. Przy mikrofonie Katarzyna Miara. Dzisiaj zapraszam na recenzję książki Miłosne tajemnice autorstwa Julii Quinn, która ukazała się szesnastego listopada z ramienia wydawnictwa Zysk i S K. To już czwarta część słynnej serii o Bridgertonach, która swoją popularność w głównej mierze zawdzięcza serialowi dostępnemu w serwisie Netflix, który powstał w oparciu o całą serię. Colin Bridgerton w Londynie zyskał miano tego, który nie planuje zbyt szybko się ożenić. Swój czas poświęca na podróże, dlatego zawsze, kiedy wraca w rodzinne strony, musi mierzyć się z całą listą potencjalnych kandydatek na żonę, którą przygotowuje mu matka. W towarzystwie pięknych dam musi pamiętać o manierach, ale jest taka jedna kobieta, którą zna od zawsze i z którą może porozmawiać bez zbędnego i sztywnego trzymania się etykiety. Ta kobieta to Penelopa Featherington, która skrycie od lat kocha się w mężczyźnie. Wydawać by się mogło, że Penelopie pisane jest staropanieństwo, a Colin już zawsze będzie podróżować po świecie, uciekając tym samym od miłości. Jednak kiedy w ich relacje wmiesza się tajemnicza Lady Whistledown, wszystko zacznie się zmieniać i okaże się, że ta dwójka ma swoje sekrety. Książka Julii Quinn to idealna propozycja dla osób, które lubią romanse historyczne, subtelny humor i zwroty akcji. Autorka w umiejętny sposób oddaje realia dziewiętnastowiecznej Anglii. Opisuje wystawne bale, zasady panujące na przyjęciach oraz przedstawia, jak wyglądały zaloty wśród arystokracji. Jak w większości powieści romantycznych, również tutaj po zapoznaniu się z kilkoma pierwszymi stronami łatwo jest przewidzieć zakończenie. Jednak to, co dzieje się w trakcie rozwoju całej akcji, wprawia czytelnika w zaskoczenie. Fabuła i charaktery poszczególnych postaci są napisane w taki sposób, że wzbudzają w odbiorcy wachlarz emocji. Śmiejemy się, płaczemy i złościmy razem z bohaterami. Julia Quinn ma bardzo lekkie pióro. W jej książkach nie znajdziemy zbyt długich opisów czy przesadzonych porównań. Wszystko jest wyważone i napisane w taki sposób, że czytelnik wręcz pochłania kolejne strony. Warto zaznaczyć, że oprócz oczywistego wątku miłosnego, w książkach z serii o Bridgertonach poruszone są także inne znaczące kwestie. Mój książę zwraca uwagę na to, jak ważne w życiu dorosłego człowieka jest jego dzieciństwo i relacje z rodzicami. Motyw ludzkiej śmiertelności i obezwładniającego lęku, który tak silnie wpływa na nasze życie, że poniekąd stajemy się jego niewolnikami, to zagadnienia, o których przeczytamy w powieści Ktoś mnie pokochał. Propozycja dżentelmena skupia się natomiast na tym, jak konwenanse obowiązujące w danej społeczności mogą utrudnić nam osiągnięcie pełni szczęścia. W pozycji Miłosne tajemnice zobaczymy nie tylko to, jak tajemnice utrudniają nam życie, ale przede wszystkim dowiemy się, jak ważne jest posiadanie w życiu celu oraz ile może się zmienić, jeśli uświadomimy sobie swoją wartość.
Dodatkowym atutem powieści jest to, że możemy ją przeczytać bez znajomości poprzedniej części. Wspólny mianownik, jakim jest ród Bridgertonów, spaja książki z tej serii, ale fakt, że każda z nich skupia się na innym członku rodziny, sprawia, że stają się one oddzielnymi bytami. Miłosne tajemnice autorstwa Julii Quinn to pozycja godna polecenia dla tych, którzy lubią historie miłosne z zabarwieniem historycznym. Elementy zaskoczenia, barwni bohaterowie, ciekawe rozwiązania fabularne to atuty tej pozycji. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do lektury książki wydanej przez wydawnictwo Zysk i S K. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Katarzyna Miara.